Gdyby zapytać przeciętnego Polaka, czym jest majonez, odpowiedź byłaby prosta. To coś, co zawsze stoi na stole. Na święta, na grilla, do kanapek, do sałatki jarzynowej. Coś oczywistego. Coś, nad czym się nie zastanawiamy. I właśnie w tym tkwi problem. Bo majonez to jeden z tych produktów, które jemy regularnie, często przez całe życie, a jednocześnie niemal nikt nie czyta jego składu. A jeszcze rzadziej zadaje sobie pytanie, dlaczego dwa słoiki stające obok siebie na półce mogą wyglądać niemal identycznie, a w środku mieć zupełnie inną jakość. I dziś chcę to rozebrać na czynniki pierwsze. Bez straszenia, bez teorii spiskowych, bez mówienia, że coś jest trujące. Ale też bez udawania, że wszystkie majonezy są takie same, bo nie są. I jeśli jemy je regularnie, to naprawdę ma znaczenie, który wybieramy. Zacznijmy od podstaw, bo bez tego nie da się uczciwie ocenić żadnego majonezu. Prawdziwy majonez to bardzo prosty produkt. Olej, żółtka jaj, ocet albo sok z cytryny, musztarda, sól. Tyle. Im krótszy skład, tym lepiej. Problem w tym, że przemysł spożywczy od dawna próbuje zrobić z majonezu produkt tańszy, stabilniejszy, bardziej powtarzalny i odporny na długie miesiące stania na półce. I dokładnie w tym miejscu zaczynają się kompromisy. Zamiast większej ilości żółtek – stabilizatory. Zamiast jakościowego oleju – tańsze mieszanki. Zamiast prostoty – skrobia modyfikowana, guma ksantanowa, E D T A, regulatory kwasowości, cukier. Wszystko legalne, wszystko dopuszczone, ale nie wszystko równie dobre dla konsumenta.
Pierwszy majonez, od którego zacznę, to Winiary majonez dekoracyjny. Bardzo popularny, bardzo rozpoznawalny i bardzo często wybierany, bo zawsze taki był. I to jest właśnie przykład majonezu, który wygląda niewinnie, ale w składzie pokazuje dokładnie, jak działa przemysł. Owszem, jest olej, owszem, są jaja, ale obok nich pojawia się cukier, skrobia modyfikowana i przeciwutleniacz E trzy osiem pięć, czyli E D T A. To nie jest skład, który wynika z potrzeby zrobienia najlepszego majonezu. To jest skład, który wynika z potrzeby stabilności, taniej produkcji i długiego terminu przydatności. To majonez, który ma zawsze taką samą konsystencję, niezależnie od partii, temperatury czy jakości surowca. I to właśnie dlatego jest tak chętnie produkowany na masową skalę. Czy jest nielegalny? Nie. Czy jest trujący? Też nie. Ale jest przykładem produktu czysto przemysłowego, który z domowym majonezem ma coraz mniej wspólnego. Drugi przykład to Hellmann's Original. Marka globalna, ogromna, budząca zaufanie, bo przecież to światowa jakość. I tu znowu, problem nie polega na tym, że ten majonez jest dramatycznie zły. Problem polega na tym, że przy tej skali produkcji priorytetem nie jest skład, tylko powtarzalność. W praktyce oznacza to dodatki technologiczne, stabilizatory i rozwiązania, które pozwalają produkować miliony słoików rocznie bez wahań jakości.
Dla konsumenta efekt jest taki, że majonez jest gładki, kremowy i zawsze taki sam. Ale to nie jest efekt dużej ilości żółtek, to efekt technologii. Jeśli ktoś je majonez raz na rok, to pewnie nie ma to większego znaczenia. Ale jeśli ktoś używa go regularnie, warto wiedzieć, że to nie jest produkt oparty na prostym, tradycyjnym składzie.
Trzeci majonez to pudliszki majonez gęsty i kremowy. Już sama nazwa sugeruje, że kluczowa jest tu konsystencja. Gęsty, kremowy, czyli dokładnie to, co da się uzyskać dodatkami technologicznymi. I dokładnie tak jest. To majonez, który ma być przewidywalny, wygodny w użyciu i odporny na wszystko, od transportu po długie przechowywanie. Ale znowu odbywa się to kosztem prostoty składu. Skrobia, stabilizatory, dodatki. Wszystko po to, żeby produkt wyglądał tak samo w każdym słoiku. To kolejny przykład majonezu, który nie jest robiony z myślą o jakości odżywczej, tylko o logistyce i masowej sprzedaży. Czwarty przykład to wielkopolski majonez. Bardzo często wybierany, bo polski, tradycyjny, sprawdzony. I znowu marketing robi tu ogromną robotę, bo kiedy spojrzymy na skład, zobaczymy dokładnie te same mechanizmy co wcześniej. Dodatki stabilizujące, przeciwutleniacze, rozwiązania technologiczne mające na celu utrzymanie produktu w jednej, idealnie kontrolowanej formie. To majonez, który spełnia normy, jest legalny i bezpieczny, ale nie jest produktem, który można by polecić komuś, kto faktycznie zwraca uwagę na to, co je na co dzień.
I teraz bardzo ważna rzecz. Mówiąc o tych czterech majonezach, nie mówię, że są złe w sensie skrajnym. Mówię, że są przemysłowe, tanie w produkcji, zaprojektowane pod skalę, a nie pod jakość. I jeśli ktoś chce jeść majonez codziennie albo kilka razy w tygodniu, to naprawdę warto to wiedzieć. A teraz przechodzę do dwóch majonezów, które w tym zestawieniu wypadają zdecydowanie lepiej i które mogę polecić świadomemu konsumentowi. Pierwszy z nich to kielecki majonez kielecki. I nie, to nie jest kwestia sentymentu ani lokalnego patriotyzmu. To jest kwestia składu. Kielecki od lat trzyma się prostszej receptury. Olej, żółtka, ocet, musztarda, przyprawy. Bez zbędnych zagęstników, bez skrobi modyfikowanej, bez kombinowania. To majonez, który ma wyraźniejszy, ostrzejszy smak, bo nie jest wygładzony technologią. I właśnie dlatego część osób go nie lubi, bo przyzwyczailiśmy się do majonezów, które są miękkie, słodkawe i neutralne. Kielecki jest inny i to jest jego zaleta. To majonez, który wciąż przypomina, czym ten produkt powinien być.
Drugi dobry wybór to roleski majonez premium. Mniej masowy, mniej agresywnie reklamowany, ale z wyraźnym naciskiem na skład.
Krótsza lista składników, brak nadmiaru stabilizatorów, wyraźnie lepsza jakość surowców. To majonez, który nie udaje, że jest dla wszystkich. Jest dla tych, którzy czytają etykiety i są gotowi zapłacić trochę więcej za lepszy produkt. I teraz najważniejsza część tego materiału. To nie jest film o tym, żeby kogokolwiek wstawiać albo mówić, że ktoś je źle. To jest film o świadomości. O tym, że wybory, które wydają się drobne, sumują się latami. Jeśli majonez jemy raz na rok, naprawdę nie ma sensu robić z tego dramatu. Ale jeśli jest on stałym elementem diety, to różnica między prostym składem a przemysłową mieszanką naprawdę ma znaczenie. Dlatego następnym razem, gdy staniesz przed półką w sklepie, nie pytaj tylko, który majonez jest tańszy albo który zawsze kupowała mama. Spójrz na skład. Zobacz, ile tam jest rzeczy, które faktycznie rozumiesz i zdecyduj świadomie. Bo majonez to nie tylko sos, to codzienny wybór, a codzienne wybory mają znaczenie.
I teraz zostawiam pytanie do ciebie. Który majonez stoi w twojej lodówce i dlaczego właśnie ten? Czy wybierasz go z przyzwyczajenia, czy po przeczytaniu składu? Daj znać w komentarzach, bo właśnie od takich rozmów zaczyna się realna zmiana.